To są aktualności gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski. Zapraszam. Rozpoczęła się budowa drogi gminnej łączącej Ustowo z nowo budowanym węzłem Przecław. Na miejscu pojawili się już pracownicy i ciężki sprzęt. Zakres robót obejmuje budowę drogi głównej o długości blisko 1,5 km i szerokości 6 metrów. Ponadto powstanie sieć wodociągowa i kanalizacja deszczowa. Pracę wykonuje firma Strabag. Drogi powiatowe jak ser szwajcarski. Tradycyjnie po zimie mieszkańcy gminy Kołbaskowo, przemieszczając się między miejscowościami, muszą szerokim łukiem omijać ubytki w drogach. I o ile drogi gminne wyglądają przyzwoicie, tak te powiatowe już trochę gorzej. Odwiedziliśmy z kamerą Aleję Śliwkową w Warzymicach. Tam problem jest spory, ale jak zapewnia starostwo powiatowe w Policach, już niebawem do pracy przystąpią ekipy drogowe, które załatają dziury. Lasy w gminie Kołbaskowo nadal zamknięte. O okresowym zakazie wstępu do lasów położonych w gminie Kołbaskowo informuje nadleśniczy Nadleśnictwa Gryfino. Powód? Poważne uszkodzenia drzewostanów na skutek porwistych wiatrów, które wystąpiły na przełomie lutego i marca. Chodzi m.in. o szlak Bielika. Jeżeli prace porządkowe będą przebiegać bez problemów, to mieszkańcy i turyści będą mogli wrócić po 15 kwietnia. A teraz czas na podsumowanie 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W środę na specjalnie zorganizowanej gali szef orkiestry Jurek Owsiak ogłosił, że w tym roku udało się zebrać
30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zakończył się sumą i tutaj podajemy 5, to jest na pewno 5 groszy, a może nawet więcej, 35 groszy. To już jest pewne, na pewno jest już u nas zabukowane. Teraz lecimy złotówki, 6 zł, 6 zł, 6 zł, ale jeszcze więcej, to już są złotówki same, 6 i jeszcze jest 0, jeszcze jest 0, dodajemy, to będzie 706 zł, 706 zł na pewno mamy w banku. Uwaga, teraz idziemy w tysiące, setki tysięcy, a więc na pewno będzie tam szóstka, na pewno będzie szóstka, obok szóstki już się pokazuje siódemka. Obok siódemki na pewno będzie, zgaduję, trójka. 376 tysięcy na pewno. I uwaga, miliony, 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 4 miliony na pewno. I przed tym jest 2 miliony na pewno. I ostatecznie, moi drodzy, i będzie 224 miliony 373 703 zł 35 groszy.
Gmina Kołbaskowo także aktywnie włączyła się do wydarzenia. Finał odbył się w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. W całej gminie udało się zebrać ponad 125 tysięcy złotych. Dodajmy, w tym roku zbieraliśmy dla okulistyki i diagnostyki dziecięcej. W ostatni weekend widzowie w Przecławiu mogli zobaczyć sztukę teatralną pod tytułem Za rok o tej samej porze. To komedia miłosna, przedstawiająca historię kobiety i mężczyzny. W tych rolach Olga Bończyk i Piotr Gąsowski, którzy jeden weekend w roku spędzają wspólnie od ponad 20 lat, a pozostałą część roku poświęcają swoim rodzinom. Sztuka ukazuje ich miłość i przyjaźń, które ani nikogo nie ranią, ani nie są zachłanne.
Bardzo często reagujemy jak idioci.
Zataiłem moją małą Debbie. Ja wiem, że to ci się wyda idiotyczne, ale to wszystko jest sprawa stresu, w którym się aktualnie znajduję.
Nie przejmuj się, naprawdę. Bardzo często reagujemy jak idioci. A powiedz mi, a dlaczego ty przyjechałeś tutaj bez żony?
To Phyllis nie wsiadłaby do samolotu.
Boi się latania?
Nie spadania.
Czereśnie w GOKSiR Przecław. Zespół ten znany jest z piosenek, którymi muzycy edukują młodych ludzi. Tak było w ostatnią niedzielę. Dzieciaki wraz z rodzicami bawili się świetnie, zresztą zobaczcie sami.
Dbaj o zieleń i zwierzęta. Pamiętaj, dbaj o zieleń i zwierzęta. Pamiętaj, pamiętaj, dbaj o zieleń i zwierzęta. Pamiętaj, ziemia to nasz dom. Szanuj jak ojczyznę.
Na koniec zaproszenie już w sobotę, 9 kwietnia w Goksirze spora dawka dobrego rockowego grania. Na scenie pojawią się trzy zespoły, a w zasadzie legendy punk rocka. Debil, Pull the Wire i Romantycy Lekkich Obyczajów.
Gdy na jesień do wojska ruszałem, żegnałaś mnie smutna i zła. Przyrzekałaś, że będziesz czekała i że nic nie rozłączy już nas. Przyrzekałaś, że będziesz czekała i że nic nie rozłączy już nas.
Początek o godzinie 18:30. Bilety dostępne są w kasie GOKSiR oraz na stronie Bilety FM. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.